Fajnie. Taki nowy projekt polegający na tym, że codziennie, myślałem, że o 23, ale coraz więcej jest głosów, żeby to się działo o 22. Wypowiedzcie się na ten temat, bardzo proszę, czy lepiej o 23, czy lepiej o 22, bo chodzi mi o to, żeby to się działo głównie na żywo, bo to, co można obejrzeć sobie potem, ja mogę nagrać równie dobrze, zmontować, a to jest, jesteśmy tutaj i teraz, jesteśmy na żywo, wspólnie i rozmawiamy. Ja mam, powiedzmy, coś do powiedzenia na początek, ale to wy będziecie gospodarzami w zasadzie tego live'u. Mam nadzieję, że z czasem tak się stanie, oby jak najszybciej. No i macie numer telefonu podany. Najzwyczajniej w świecie można telefonować. Mam nadzieję, że pierwsze koty za płoty nastąpią i zobaczymy, jak to technicznie będzie nam wychodzić. Oczywiście z czasem będzie coraz lepiej, wiadomo. No coraz więcej jest informacji, że lepiej o 22. Toronto, bardzo fajnie. Witam, Dereku. Wszystkich was zresztą witam. Chciałbym wam zaproponować eksperyment na początek. Przeczytam wam krótki tekst i postarajcie się skupić i zrozumieć, chociaż podejrzewam, że to nie będzie łatwe. Na przestrzeni wieków ludzie niejasno domyślali się istnienia pewnych sił rządzących losem na dworcu o 8:30 rano. Pełen czci strach przed nieznanym zawsze był bodźcem do tworzenia przeróżnych fantazji i mitów, począwszy od doszczętnie zniszczonego przez mole na północy w tajemniczej dolinie, do której, jeżeli dopisze szczęście, ekspedycja dotrze dopiero za 3 tygodnie. W jakim stopniu jesteśmy zdolni kierować swoim losem, jak to robić? Właśnie dlatego magia i niewyjaśnione możliwości psychiczne człowieka rozłożystymi czarnymi, przypominającymi szale gałęziami świerków ciągle bieleją wysypane igliwia. Zbyt lekki pośród targającego bagaże przydworcowego tłumu, nieprawdopodobnie tylko w ramach powszedniego światopoglądu. Wszyscy znajdujemy się w futerale fałszywych ograniczeń i stereotypów. Nieznajomej prześwitywało przez prawie przezroczystą sukienkę, a jego kontur rysował się na tle słonecznego kokonu. Jak wam się podoba?
Co z tego wynika? Przeczytałem równocześnie fragment dwóch książek. Obie świetne. Obie bardzo lubię. Ale równocześnie czytałem dwie strony dwóch różnych książek. Powstał straszny zamęt. I podobny zamęt wychodzi nam w życiu, jeśli próbujemy skupiać uwagę na dwóch różnych scenariuszach. A robimy tak nieraz. Może nie wszyscy, może nawet większość z nas nie. Ale wiele osób tak robi i dziwią się potem, transerfing nie działa. Jak to jest? Mam slajd docelowy, wymyśliłem sobie siebie, wymyśliłem sobie swoją przyszłość, wymyśliłem to, jaki jestem, jaki chcę być, co chcę mieć, co chcę robić. I nic, nie poruszam się w tym kierunku. Cały czas tylko to, co mi się nie podoba. Ale właśnie, jeżeli raz dziennie albo dwa razy dziennie wchodzę w stan slajdu docelowego, czyli w stan tego, czego pragnę, co jest mi potrzebne, co mi się bardzo podoba, co mnie uspokaja, a potem kieruję uwagę na to, co mi się nie podoba, czego nie mam, jak wygląda moje życie teraz, a mi się nie podoba, na to, co wywołuje mój strach, obawy, to jak ma wyglądać teraz moja emisja, jak ma wyglądać moje życie, co ja mam przyciągnąć do siebie i który sektor w przestrzeni wariantów mam uruchomić tak naprawdę. Jeśli czytam dwa scenariusze równolegle i one są sprzeczne ze sobą. Dobrze, jeżeli jeszcze jakoś by się ze sobą wiązały, one są całkowicie różne. Czyli wiem, czego chcę, wiem, czego pragnę, wiem, jaki chcę być, co chcę mieć i co robić, ale równocześnie skupiam się na tym, co mi się nie podoba. Zwracam uwagę, pozwalam przechwycić swoją uwagę wahadłom obaw o byt, o to, czy nie stracę pracy przypadkiem, czy będę miał z czego się utrzymać, utrzymać swoją rodzinę, dzieci. A potem wchodzę w stan slajdu, a w slajdzie mam piękne życie, dostatek, zdrowie i szczęście. A potem oglądam w internecie wiadomości o tym, jak jest niedobrze. Czytam wypowiedzi ludzi, którzy straszą. Skupiam się na tym, rozważam to.
Jaką emisję myśli teraz, jakie emocje, czyli jaką energię emituje. To jest sabotowanie, to jest tworzenie sobie koszmarku na własne życzenie. Albo skupiamy się na jednym scenariuszu, albo na drugim i wtedy będziemy mieli to, co jest rzeczywiście naszą emisją. Bo jeśli czytamy dwa scenariusze albo więcej naraz, skupiamy uwagę na dwóch różnych stanach naraz, to w najlepszym wypadku nie będzie emisji naszego slajdu, tylko będzie to energia przypominająca szum w radiu, kiedy różne audycje się na siebie nakładają i po prostu wtedy nie ma sensu tego słuchać i z tego nic nie wynika. To jest w najlepszym wypadku. A w najgorszym zwycięży ta emisja, co do której dusza i umysł się zgadzają. Czyli jeżeli doprowadzimy do tego, że nasza dusza zacznie się bać, a umysł będzie to podsycał, no to wpadliśmy w lej przechwycenia indukowanego. Pamiętajcie o tym, że strach, obawy to są bardzo silne emocje. Nas nauczono od dzieciństwa, że jeżeli jest fajnie, to jest fajnie, to jest wszystko w porządku. Ale jeżeli jest źle, to trzeba się na tym koniecznie skupić i to jest dominujące uczucie. Nam łatwiej jest znaleźć dziurę w całym, niż być zadowolonym z tego, co jest powodem do zadowolenia. Jeżeli szukamy znaków, to łatwiej znajdziemy jakieś fatum, łatwiej znajdziemy kobietę, która niesie puste wiadro, zobaczymy czarnego kota, który przebiega, czy zbite szkło albo lustro. A mamy tysiące znaków codziennie, które są dobre, które wieszczą sukces, które są takim przedsmakiem fali szczęścia i my ich nie zauważamy, bo tak jest wyszkolony nasz umysł, więc on raczej się skupi na tym, co nam się nie podoba. I co wtedy? Jaki transurfing? Wszystkie techniki można stosować, nawet bardzo uczciwie, ale jeżeli będziemy to stosować osadzeni w dotychczasowym doświadczeniu, nic nam z tego nie wyjdzie. Chodzi o to, że codziennie zaczynamy tu i teraz i pracujemy na swoją przyszłość, zamawiamy swoją przyszłość dokładnie taką, jaką chcemy. Jeżeli dzieje się coś, co nam się nie podoba, nie będziemy tam kierować swojej energii. Nie będziemy czytać dwóch książek naraz, żeby nie okazało się, że ta koszmarniejsza będzie ciekawsza, będzie bardziej zajmująca, będzie miała silniejszy przekaz. To jest takie krótkie coś na początek, na dzisiaj. Jak pan to mówi, to brzmi ekstra prosto, ale jak nie czytać tego drugiego scenariusza?
Zaraz powiem. Czyli najlepiej odciąć się od internetu? Nie. Codziennie spędzam około 2 godziny, aby utrzymać się we właściwym stanie energetycznym, pomimo że nie oglądam wiadomości żadnych. No więc tak. Nie ma co się odcinać od internetu, tylko mamy percepcję, mamy określone możliwości percepcji. Jeżeli nastawimy się w internecie na rzeczy, które nas interesują i budują nas, wspierają nasz cel, pomagają zachować spokój i odpowiedni stan ducha, to już nie będzie czasu i miejsca w naszej świadomości na to, przede wszystkim czasu i energii na to, żeby biegać gdzieś po jakichś panikarskich stronach. Albo jeżeli na przykład nas, no nieraz się nie da, bo wyskakują różne dziwne, dzisiaj mi wyskoczyło na przykład tragiczne wiadomości na temat ozdrowieńców covidowych. I teraz nastawienie jest istotne. Ja podszedłem do tego w ten sposób, nie mówię, że jestem wzorcem cnót wszelakich, ale powiem wam, jak mi pomaga podejście do tego typu rzeczy, które rzucają się w oczy. Pomyślałem, dzień dobry wahadło, jednak próbujesz mnie dopaść. No to ja zobaczę, co próbujesz zrobić w takim razie. No i co tam piszą, bo nie powstrzymałem się. I co tam piszą, że jest źle. Jest źle, bo ozdrowieńcy jednak świadczą o tym, ich stan świadczy o tym, że istnieją długotrwałe skutki zdrowotne po przebyciu choroby covidowej. No i czytam, co to za skutki. Bezsenność, to znaczy trudności z zasypianiem, stres, stany lękowe i zmęczenie. No, to znaczy, że człowiek, który nie przebył tej choroby, to się nie męczy. A jak ktoś przebył tę chorobę i cały czas jest ta panika wokół tej choroby, to aż dziw, że jest zestresowany. A jak jest zestresowany, to aż dziw, że go głowa może boleć i być zmęczony i mieć kłopoty z zasypianiem. Ale po prostu faktycznie, ewidentnie są to skutki COVID-a. No jaki debil coś takiego wymyśla i dla kogo tak naprawdę? Kto to łyka? Uśmiałem się po prostu setnie, aż po prostu nie chciałem głośno zachowywać w domu, żeby nikt nie pomyślał, że coś ze mną nie tak. Wziąłem psa na smycz, a raczej sukę w średnim wieku, która rządzi w tym domu, i poszliśmy na spacer. Tam już na świeżym powietrzu się wyśmiałem do końca. Czyli nastawienie jest istotne. Poza tym, jeżeli już dopada nas ten scenariusz z tej drugiej książki niewłaściwej, natychmiast robimy inwersję. Czyli na przykład zaczynam się zastanawiać faktycznie, no niezależnie od tego, co tam z tym COVID-em jest, no to faktycznie zamykają nas w chacie, zamykają firmy, co teraz będzie? Może coś takiego być. Więc automatycznie odwracam kota ogonem i wyobrażam sobie moje życie, zaspokajanie wszystkich moich zachcianek, wszystkich moich potrzeb, potrzeb mojej rodziny, zachcianek mojej rodziny, wspaniały urlop. Przekierowuję uwagę. To może być na początku niełatwe, ale potem będzie fajna zabawa, a to ćwiczenie czyni mistrza. Trening, trening. Co mamy dalej? No, nie oglądam wiadomości. Szczerze mówiąc, ja też nie oglądam wiadomości. W ogóle telewizji nie oglądam. Używam telewizora jako monitora do wszelkich Netflixów, HBO, gdzie wybieram sobie. Ale rzeczywiście dopadają nas na internetach różne rzeczy, więc wtedy nastawienie, nie pozytywne myślenie. Nie zakłamujemy rzeczywistości. Tak, rzeczywiście są rzeczy, zdarzają się takie, a nie inne, ale nastawienie. Po przebyciu każdej choroby są niepożądane skutki. Ha, nawet bez przebycia choroby mogą być niepożądane skutki. No straszą nas ze wszystkich stron, więc jeżeli co wrażliwszy będzie miał ból głowy, kłopoty z zasypianiem albo stany lękowe. Co więcej, no to jest tak jak z tym absolutnie pewien jesteś, że masz COVID-a, jeżeli masz dwa symptomy, dwa objawy. Straciłeś węch i smak. Ja co roku tracę węch i smak, każdego lata. Mam taki katar uczuleniowy, alergiczny, że autentycznie nic nie czuję i nie mam smaku. Ja co roku przebywam COVID-a, nie wiedziałem nawet. Najzwyczajniej w świecie, jak się wbije w internet utrata smaku i węchu, no to w tej chwili już wyskakują informacje COVID, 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 COVID. Ale na starsze doniesienie, jeżeli się spojrzy, to mamy tam każda infekcja kataralna błony śluzowej nosa i gardła powoduje utratę smaku i węchu. Proszę bardzo. Także dosyć już na temat tych rzeczy. Pamiętajcie po prostu o tym, żeby się nie dać zastraszyć i zwariować. Nikt nie dzwoni jak na razie. A macie numer telefonu tu podany na dole. Jakby co. No to można powiedzieć, że pierwsze koty za płoty. Dziękuję wam dzisiaj za uwagę. No i zapraszam jutro. Czyli możemy ustalić sobie, ustalmy, że w takim razie spotykamy się o 22.
Będziemy spotykać się codziennie o 22. Codziennie. Ale ja na przykład jak wyjeżdżam na warsztaty, przy czym, o uwaga, słuchajcie, 5-6, jeżeli to jest sobota i niedziela, tak, 5-6. 5-6 będą warsztaty w sobotę i w niedzielę w Warszawie stacjonarne. I jeszcze są 2 miejsca. Więc zapisujcie się, dawajcie mi znać, jeżeli chcecie. Będziemy... O, telefon jest, słuchajcie, telefon jest, uwaga. Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, tutaj Beata się kłania.
Witam.
Halo, halo, dobry wieczór, Beata z tej strony.
Dobry wieczór.
Chodzi o takie, no właśnie takie troszeczkę dosyć trudne czasy. Chodzi mi takie o całkiem realne, powiedzmy, zagrożenie, o zasadzki, które w tej chwili są stwarzane przez system. Na przykład tworzą się jakieś takie miejsca zupełnie namacalne, realne, gdzie każdy ma ulec jakiemuś testowi. Jak sobie z tym poradzić?
A co to znaczy każdy ma ulec testowi?
To znaczy, czy według wiadomości, prawda? To znaczy, że w ostatnich wiadomościach, a dzwonię z Austrii, okazało się, że na przykład zaczną w przyszłym tygodniu od personelu szkół, czyli wszystkich nauczycieli, tak?
Mhm.
Podejrzewam, że później będą uczniowie, a może nie powinnam nic podejrzewać. Niemniej jednak to zostało powiedziane. Na ile będzie wyegzekwowane, nie wiem. Jednak umysł już pracuje dalej, prawda? Jak sobie z takim czymś poradzić?
Odwrócić sytuację właśnie. W ogóle po pierwsze, nie przejmować się tym, co opowiadają we wiadomościach, bo w wiadomościach różne rzeczy opowiadają, a żeby cokolwiek było wdrożone, musi być ustawa i ustawa musi ukazać się w formie pisemnej. Nie ma ustawy, nie ma prawa. Nie ma prawa, więc nikt nie może niczego zrobić, bo będzie to bezprawie. Opowiada się różne rzeczy, że możemy poruszać się do 5 kilometrów od domu. Nieprawda. Że będą mogli ludzie na święta zebrać się tylko w 5 osób. Nieprawda. Tylko chodzi o to, żeby patrzeć realnie. Teraz się mówi tak, że będą testowani. Po pierwsze, jest projekt, żeby testować faktycznie, ale tylko w 3 województwach, tak? Nie w całej Polsce. Po drugie, najpierw trzeba organizacyjnie to zrobić. Jeszcze nikt nie ma zielonego pojęcia, jak to będą chcieli przeprowadzić.
No nie wiem, jak jest w Polsce.
Słucham?
Mówię, nie wiem, jak jest w Polsce, prawda? Ale to obojętne zresztą.
No przede wszystkim z każdą sytuacją możemy sobie poradzić. I teraz nawet najgorszy scenariusz, no że będą poddawać testom, no to przetestują i co dalej? Co się może wydarzyć w wyniku tego przetestowania? No powiedzmy, że stwierdzą, dlatego że wszystko można stwierdzić w tej chwili. Załóżmy, że stwierdzą. No i co wtedy? Wyślą do domu i każą...
Nie, nie chodzi o sam fakt twierdzenia. Po prostu uważam za kompletną głupotę. Uważam za
Halo? Tak?
głupotę i pogwałcenie po prostu podstawowych praw człowieka. Jak można testować w ogóle ludzi zdrowych, prawda? Testami, które no, nie są do tego zupełnie. I tutaj jest dla mnie ten absurd i chciałabym uniknąć takiej sytuacji. Ale chcieć to móc, no i...
Ale przede wszystkim pytanie, no i uważam, że to absurd, uważam, że jest to bezprawie. No i co dalej?
Mhm.
No i co z tego? No co z tego? Mamy prawo przechodzić na zielonym świetle? Mamy. A jeżeli z boku jedzie duży samochód, będziemy egzekwować swoje prawo? Raczej postaramy się tak to zrobić, żeby nie wpaść pod ten samochód. Więc teraz absurdów jest mnóstwo.
No nie, <laughs> ciężko.
Absurdów jest mnóstwo i jeżeli będziemy na te absurdy właśnie zwracali uwagę, właśnie będziemy się skupiać, będziemy mielić, że to bezprawie, że to absurd, no to jest tak, nie lubię jabłek na przykład, więc wezmę jabłko i będę je oglądał i będę się zastanawiał, jakie ono jest paskudne. Po prostu okropne. I jeszcze wsadzę sobie do buzi i powiem, ale to i kwaśne do tego wszystkiego. Paskudne jabłko. No chyba nie. Po prostu jak gdzieś jabłko będzie leżeć, to ja będę obchodził je z daleka. Po co się na tym skupiać? Po co o tym rozmyślać? Po co konstatować stan rzeczy? I to do tego wszystkiego jeszcze stan rzeczy, który nie zaistniał.
Po prostu rozproszyć tą energię,
Nawet powiedziałbym przekierować.
czyli rozproszyć w ogóle, nie myśleć w tym kierunku. Mieć świadomość, że coś takiego jest, ale przekierować swoją uwagę zupełnie gdzie indziej.
Przekierować, bo oczywiście, bo na przykład bo zaprzestać myśleć o czymś, to jest bardzo trudne, ale przekierować, zająć się tym, co nas buduje, to jest chyba najlepsze wyjście teraz.
Okej. No. Tak. Przekierować.
No, spróbujemy.
Pewnie, że tak. Dziękuję ślicznie, życzę miłego wieczoru i do jutra.
Do jutra.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie za telefon.
Dziękuję. Dobranoc.
Dobranoc.
Słuchajcie, ale numer. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Wypaliło. Mamy rozmowę. Ekstra. Straszą jak mogą, jeśli nawet coś dobrego z tego wynika. Taki mam plan. Świat to Monty Python, dużo komedii, absurdalnych komedii. Czas się dobrze tym bawić. Pewnie, że tak. Babcia mówiła, śmiej się z tego. Pietrzak Jan kiedyś powiedział, może nie będzie lepiej, ale będzie weselej. Ale na pewno będzie lepiej. Słuchajcie, więc tak, jeszcze tylko dopowiem. Jak jest w pracy, więc nie dzwonię, ale jutro chyba to zrobię. Super, dzwońcie, dzwońcie. Ja sobie jeszcze sprawię taką specjalną przystaweczkę, żeby nie musieć trzymać telefonu tutaj, ale i tak dobrze słychać. Ale taką przystaweczkę, żeby tylko sobie suwaczkiem zyk i będziemy, to już będzie pełna profeska. No więc jak będę na warsztatach stacjonarnych, no to może być tak, że o 22 będę na przykład jechał, będę wieziony samochodem, no i wtedy nie będę mógł live'a zrobić. To zawczasu wtedy przygotuję krótki 10-minutowy jakiś taki filmik, pomruk nocny i wrzucę. Ale to będą bardzo, bardzo rzadkie przypadki. A w ogóle to mówię, wbijajcie na warsztaty stacjonarne albo na online, to wiadomo. Teraz w najbliższym czasie będą w Warszawie, potem będzie Białystok, Wrocław. Jeszcze to wszystko na stronach jest poogłaszane i poogłaszam więcej, bo fajnie jest się spotkać. No dobra. Przekierowywanie uwagi. Tak jest, to jest najważniejsza, najważniejsza technika dla nas w tej chwili. Dobra, już to wszystko trwa dłużej niż wam obiecałem. Jeżeli macie jakieś zajęcia, to życzę wam miłego wieczoru, a jak nie, to życzę wam spokojnej nocy. Dzięki wam piękne za to, że byliście ze mną. Do jutra, do 22 tym razem, tak? I już będziemy spotykać się stabilnie o 22. Piękne dzięki. Dobranoc.